Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku co sekundę dostaję jeden speed, ale jestem piłką. Patrzcie widzowie, możemy sobie obrócić jedno koło i uwaga, ile mamy? No 100 speeda, nie jest tak tragicznie. Możemy spróbować tutaj sobie przejść. W sumie szczerze powiem, że tutaj nie jest tak za łatwo, ale okej. Nigdy się nam nie udało przejść to do końca na normalnych tych symulatorach, więc tutaj spróbujemy sobie przejść w tej gierce. No niestety, nie udało się nam. Ale patrzcie widzowie, idziemy sobie. Cały czas prosto. No i tak, w ogóle musimy to przejść pomalutku. Okej. Wiem, to się zaczyna coraz trudniej widzowie, ale tam za chwilę jeszcze będzie trudniej, więc zobaczymy, jak się nam uda za chwilę przejść. No na razie się nam nie udało, ale raczej tu do góry się nam powinno udać przejść. XD, okej. W ogóle jak chyba zadamy, to zmieniamy kolor. Zobaczymy. Dobra. Za minutkę będziemy mieli prezent i będziemy mieli prawdopodobnie szybszego speeda. No to dobra, my lecimy. W ogóle musiałem to wszystko wyciszyć, bo jest z prawami autorskimi. Pyk, pyk, pym, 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 pym. Dobra, pyk, jesteśmy. Góry. No i za minuteczkę odbieramy widzowie prezent. Uwaga. I za wygraną co dostaniemy? Mam nadzieję, że mi speeda nie skasuje. Bo mi skasuje speeda, to... No nie, no wiem. Dobra, jednak nie będę nic gadał. To mi skasuje na stówę speeda. Na stówę mi tu widzowie skasuje speeda. Jesteśmy. Okej. Wygrana. Plus jedna wygrana. No i mi kasuje speeda, zgadza. Okej. I ile dostaniemy za 17 sekund już widzowie speeda? To się okaże. Zyskaj swoją prędkość za 6. Serio? Możemy to teraz odzyskać nawet, okej. I tak. Możemy sobie tutaj, bez przesady, żebym to polubiał, ale tak, mamy 300 speeda. Więc tu się powinno nam na luzie udać, widzowie. I trzeba spamić tym jumpem i powinno się udać. Miejmy nadzieję, że się nam uda to przejść, bo szczerze to jest tragedia.
Okej. Okej. Kurde, nie, no nie udało się, no niestety, ale tu się nam powinno udać. Bez problemu. I uwaga. I tu się powinno udać, no nie uda się. Udało się nam tylko 3, 4 pokonać. Nie no więcej, 5 tych tu platform. No i okej. Lecimy cały czas do przodu. Za minutkę. W ogóle mamy kolejny prezent za minutkę, więc no nawet widzowie, nawet, okej. My sobie już tutaj lecimy. Nie no. Czekajcie, nie. Czemu piszę, żeby zaprosić znajomych? Nie, no bez przesady. Okej. I za 48, 7, 6 sekund widzowie dostaniemy sobie tego. Prezent do odebrania. Okej. Teraz patrzcie, widzowie, trzeba się serio skupić na przechodzeniu, żeby... O. No i cały czas rozwalam jakby, więc trzeba się serio, ale serio widzowie skupić. Patrzcie, już tutaj się zaczyna coraz gorzej. Widzicie. I tutaj musimy bardziej, można powiedzieć, że się skupić nad tym. Nie no, serio. Kurde. Musimy sobie tu za chwilę odebrać, bo mamy darmowy prezent. Nie no, tragedia. Ale powinniśmy za chwilę tutaj rady, chyba że się trafi coś serio dziadowskiego. Uwaga, odbieramy prezent. Plus to speeda, nie no, teraz to serio bez problemu. Powalamy to, pokonujemy i ostatnie. No i mamy, widzowie. Nie no, serio, czy ja wydam Robuxy tylko na odzyskanie prędkości, którą mogłem sobie tylko poczekać jedynie, uwaga widzowie. Już tyle mało, 14 sekund, czy tam 15? Nie no, dziw, wiem, źle zrobiłem, ale okej. I uwaga, co? Nie odzyskało? Dobra, nie ma pytań, zostawcie suba, lajka, dzwonkajcie widzowie, nara, do kolejnego odcineczka.